Dobry wieczór. Chciałem rozpocząć od podziękowań dla kibiców za wsparcie, obecność dzisiaj na tym meczu. Gratulacje dla GKS-u za zwycięstwo i awans do kolejnej rundy. I też życzę powodzenia w dalszych fazach Pucharu Polski. Przegraliśmy spotkanie, odpadliśmy z rozgrywek, jesteśmy bardzo źli i rozczarowani. I już teraz wiemy, że nie zrealizujemy tego celu, który sobie zakładaliśmy, czyli nie będziemy grali we wszystkich możliwych rozgrywkach na wiosnę i już tego nie cofniemy, już tego nie zmienimy. Będziemy musieli to zaakceptować, ale na pewno przynajmniej na ten moment nie jest łatwo, bo czuję dużą złość i rozczarowanie. Dziękuję.
Dziękuję, poproszę o pytanie.
Dobry wieczór, panie trenerze, Karol Budajski, Przegląd Sportowy. To ja zapytam może w taki sposób, o co pan jest najbardziej zły, tak na gorąco po tym meczu? Czy o okoliczności straty tego pierwszego gola, czy o to, że tak długo nie udawało się złapać kontaktu, strzelić na 1-2 w drugiej połowie? Jaka jest taka pańska pierwsza myśl?
Nie analizuję teraz tego w żaden merytoryczny sposób. Jestem zły, że przegraliśmy i odpadliśmy z rozgrywek. To dzisiaj tylko w tym momencie to mam w głowie.
Plus kontuzja Oskara Pietuszewskiego, niestety też ten mecz z tego względu dla was niedobry, nieudany. Jakaś wstępna diagnoza, co pan trener ustalił?
Nie wiem jeszcze nic. Badania trwają, diagnostyka trwa, także pewnie informacje będą spływać, ale na tą chwilę nie mam żadnych.
Nie, trochę kolega uprzedził, bo właśnie chciałem zapytać o kwestie zdrowotne Oskara, Kamila i Tarasa, bo Tarasa dzisiaj też nie było w składzie. Czy z nimi wszystko ok? Tak zapytam ogólnie.
No, muszę odpowiedzieć tak jak odpowiedziałem przed chwilą, bo nic więcej nie wiem w przypadku Kamila, Oskara, w przypadku Tarasa. Taras jest z nami, zobaczymy, czy będzie do dyspozycji na Termalikę. Teraz też nie jestem w stanie tego powiedzieć. Na pewno jest tu po to, że chcieliśmy sobie wszyscy dać szansę, a czy Taras będzie dostępny, to zobaczymy w niedzielę.
Zapytam jeszcze o Luka Kripa i Ace'ego Jacksona, bo dzisiaj nawet nie widziałem ich chyba w składzie, nawet na ławce. Czy oni są zdrowi z kolei i czy są dostępni?
Tak, są zdrowi, tylko w Pucharze Polski tylko 20 zawodników może iść w kadrze meczowej, więc moją decyzją Luka i AZ byli na ten mecz poza kadrą meczową.
Mhm. Miałem kilka pytań jeszcze, ale dziękuję bardzo.
Proszę pytać.
Nie, no chciałem zapytać, jak bardzo jest pan zły w skali do 10.
A jak widać?
10. A co pan powiedział swoim zawodnikom po meczu?
Myślę, że nie ma skali.
A co pan swoim zawodnikom powiedział dzisiaj po meczu?
Że jestem zły.
A oni jak to przyjęli?
Proszę ich zapytać, no. Pewnie też są źli. Pewnie też są źli, no. To nie jest pytanie do mnie, jak oni to przyjęli, no są piłkarze. Proszę ich zapytać. Ja powiedziałem, co czuję, co myślę i tyle. Jestem zły, że na wiosnę nie będę grał w Pucharze Polski, po prostu.
Dziękuję.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękuję bardzo i życzę dobrej nocy.
Dziękuję bardzo. Dobranoc.